User left your channel.
Ciekawe takie pizdy. Taki kurwa drugi zając, kurwa, który wyłapie kurwa sztukę na ryj, kurwa, i się zalewa piwem.
A po drugie, kurwa, pierdolisz o tych new userach, a nawet kurwa nie potrafisz tego wymówić, ty kurwa tirowcu jebany.
A jak to się kurwa wymawia, mój mistrzu, kurwa, kucu?
No kurwa, mam ci jeszcze literować może, co tu kurwa jeszcze
No patrzcie kurwa na
User joined your
korepetycje.
kuca.
channel.
Kurwa, za takie korepetycje mi hajs dawaj, kurwa, a nie tu będziesz kurwa pytał się.
Kurwa, korepetycje to ty powinien, chłopie, ty powinieneś korepetycje z opierdalania pały, kurwa, dawać, a nie kurwa z wysławiania się pedale jebany.
No kurwa...
Bo chuj się kurwa udzielasz.
To już kurwa, to już kurwa u twojej kluchy byłem, u twojej mamy kurwa w tej korepetycji już miałem, więc
User joined your channel.
Luchy, kurwa, żart, kurwa, tygodnia, kurwa, powinni go w gazecie do, jako dodatek, kurwa, umieszczać, kurwa.
spoko.
Powiem ci, że w taki sam sposób matka...
Jako dodatek kurwa.
Chłopie, zresztą w taki sam sposób, kurwa, matka cię poczęła, byłeś jej, kurwa, dodatkiem do Gazety Wyborczej, kurwa.
User disconnected from your channel.
Szczerze powiedziawszy, kurwa.
User in your channel started recording.
Powinieneś się z tym, kurwa, wreszcie, kurwa, utożsamić i, i kurwa, zrozumieć, kurwa, etymologię
User in your channel started
Ej, a ty
swojego pochodzenia.
recording.
kurwa w ogóle te, na tym awku swoim, to co tu kurwa, piwnica u Fritza jest, że kurwa tam się tak dusisz? Kurwa, bo nie wiem gdzie ty to trenujesz, jebany debilu.
Piwnica u Fritza, patrzcie, kurwa, jebany śmierdziel, kurwa, podjebał mi tekst, kurwa, to jest dopiero agent.
User joined your channel.
Jaki kurwa, te, podjebał mi tekst kurwa, no wiadomo, bo tam byłeś kurwa, no to ci podjebałem go, no lol.
Przepraszam, kurwa. Przepraszam bardzo, kurwa, patrzcie, piętnaście, nie no, dziesięć, no gdzieś tak mówiłem o piwnicy u Fritza, kurwa, ten śmierdziel podjebał, kurwa, i myśli, że jest, kurwa, fajny i rasowy. Nie, powiem ci, kurwa, Kuc, że ty mnie bardzo śmieszysz, bo ja takich, takich...
Ciebie kurwa się nie da podjebać, bo kurwa pod tobą już kurwa się wszystko zapadło, więc kurwa jak można cię podjebać, nie rozumiem tego.
Chłopie, jedyne co ci się, chłopie, tobie się jedyne co zapadło, to klata ta twoja wklęsła.
User joined your channel.
Chłopie, jesteś tak, kurwa, żałosny, stul ryj, kurwa, bo ci powiem tak.
Ty kurwa pol... Ej, ale pierdolisz jakiś kurwa małej klacie, a kurwa sam masz cycę, ty kurwa babo jebana.
Jesteś... Cyce, kurwa, akurat od mojej klaty ty nie możesz, kurwa, mieć żadnych zastrzeżeń, kurwa, nie wiem. Możesz mieć do moich, kurwa, yy, brud, kurwa, zastrzeżenia, możesz mieć do mojego bębna zastrzeżenie, ale, kurwa, do klaty, ale do klaty, kurwa, to nawet nie masz mieć, kurwa, co zastrzeżeń, bo ci zaraz jebnę, kurwa, fotę, kurwa, i siostra szryżem, kurwa, zlejesz się, kurwa, w majty, kurwa, wiadrem, kurwa, się opocisz i chuj będzie.
Kurde, nie brud kurwa, tylko półek na piwa kurwa pod gębą, jebany debilu. W majty kurwa się zleje, jak ty się kurwa zlejesz w, ma w majty, to kurwa Nil wylewa, ty debilu, ja pierdolę.
Chłopie, kurwa, jesteś efektem, kurwa, jakichś, kurwa, brutalnych, kurwa, badań biologicznych, kurwa, nad, kurwa, nie wiem, rozrostem, kurwa, rzepy na polach, kurwa.
User joined your channel.
Rozrostem kurwa biologa mamy tu kurwa jakiegoś kurwa mutanta, ja pierdolę.
Jesteś zmutowa... jesteś zmutowanym, jesteś jebanym, zmutowanym pomidorem, kurwa, z Czarnobyla.
O, o kurwa nie powtarzaj po mnie, bo ci kurwa tu zaraz będę pomagać chyba ty.
Śmieciu, kurwa, jesteś zmutowanym pomidorem z Czarnobyla, kurwa, którego ktoś, kurwa, wyeksportował z Ukrainy do
Zmutowanym pomidorem, ja pierdolę.
User
Ej to...
Polski, kurwa.
in your channel started recording.
No i powiedz mi jedno, kurwa, ty kucu jebany, dlaczego nie dasz mi, kurwa, nigdy skończyć, kurwa, wypowiedzi? Przecież ja bym cię, kurwa, zjadł, kurwa, w każdej chwili, kurwa, tylko...
Zjadł, no kurwa, ty wszystko zjadasz.
Ale chłopie, no, no, a, no i, no, no i tak, no, no, no i mów, no i mów, no i mów, no i, no i, no i tak mów, kurwa, jak tak mi się wpierdalasz w pół zdania.
Półki już chyba kurwa zjadasz, krzesła kurwa zjadasz, nie wiem co ty tam kurwa jeszcze zjadasz.
Fajnie, kurwa.
Nie wiem co ty tam kurwa jeszcze zjadasz.
Ja ci śmieciu, kurwa, debilu, kurwa, ciągle daję powiedzieć, daję ci jakąś szansę na wypowiedź.
Ej dobra, ko ej kurwa kończmy kurwa tę maskaradę, bo już kurwa twój szofer dźwigiem podjechał kurwa, więc spierdalaj.
No i co, maskaradę. Maskaradę kończmy, kurwa, jebany, kurwa, kuc, kończą mu się teksty, nie ma mu kto podpowiadać, to już koniec.
Kucu, chcesz kurwa walczyć?
User disconnected from your channel.
No to walczymy, kurwa, cwaniaczku pierdolony, kurwa. A propos pomidorów, bo nie dałeś mi dojść do słowa, pierdolony cwelu, jak zwykle zresztą, bo jesteś jebanym leszczem, kurwa, i słabą dziwką.
Dobra.
Tak dla ścisłości, kurwa, a propos pomidorów, jak już wspominałem, jesteś efektem, kurwa, stul ryj, kurwa, daj mi się wysłowić, kurwa, jak ja ci cały czas daję, chociaż powinienem ci...
Ej, ja kurwa nie wierzę. Kurwa, jak ty zadychę łapiesz, ja pierdolę, jak, ma, jak mam ci dać się wysłowić, jak ty kurwa się dusisz, ja pierdolę.
Albo ja zadychę łapię, no, no tak, tak, zadychę łapię, ta, chłopie, kurwa, ja ci powiem tak, dla ścisłości, kurwa, jedyne co możesz, kurwa, zrobić, to mi opierdolić moje, kurwa, tłuste, grube pęto, kurwa, bo ja mam tak gruby kutas jak brzuch, więc możesz go łyknąć tą swoją chujową mordą.
Zaraz chyba... Ej, kurwa.
A dlaczego, jebany, kurwa, kucu? Bo jesteś, kurwa, słaby, wpierdalasz mi, że ja, kurwa, jakieś zadyszki łapię, a powiem ci szczerze, że takiego, kurwa, debila, a takiego, kurwa, debila jak ty, kurwa, słabego, kurwa, pedała, no i macie, kurwa, wszyscy koledzy, panowie i panie, kurwa, ziomeczka kuca jeden jeden jeden, kurwa, który jest zjebany, kurwa, nie daje ludziom dojść do słowa.
Ej, kurwa, ja już po dziewięć dziewięć dzwonię, bo kurwa gruby się dusi, ja pierdolę. Ej, gruby się dusi, dziewięć dziewięć dziewięć, kurwa, piszcie z czatu. Ej, kurwa, dziewięć dziewięć dziewięć, bo zaraz się zadusi, jebany.
Kuc, kurwa, po chuj się wpierdalasz swoją gadką. Dobra, kuc, koniec z tobą masz, bo kurwa chciałeś, to teraz patrz jak cię kurwa zrobię. Po chuj się kurwa kucu jebany wpierdalasz mi w pół zdania. Jak już wspominałem o tych pomidorach, kucu pierdolony. Jesteś kurwa efektem jakiejś mutacji pomidora z Czarnobyla, który został wyeksportowany do Polski, kurwa. Tam nasrała na niego wielka mucha gnojna, kurwa, i po raz kolejny, kurwa, zaszła w nim reakcja, kurwa, która spowodowała narodziny takiej wielkiej pierdolonej klostropatej kurwy, kurwa, mutacji goblina jak ty. Powiem ci tak, kucu, ty się chcesz ze mną tyrać, co ty możesz, kurwa, powiedzieć? Jestem gruby taki, owaki, kurwa, i to, i tyle, kurwa. Ty wstawiłeś, kurwa, jakiś pierdolony, kurwa, awatar, kurwa, z chujową zardzewiałą łyżką, kurwa, najebane, kurwa, zdjęcie, kurwa, koło klawiatury, chyba z Biedronki jakiejś czarnej, kurwa, chujowej też również jak twoja morda. Taka jest niestety prawda, kucu, ty jebany pedale. Jesteś masturbatorem, ogólnie jesteś zwany masturbatorem bydła i trzody chlewnej na swojej jebanej, zarośniętej, kurwa, jebanymi, kurwa, chwastami łące, kurwa, twojej pierdolonej wioski, kurwa. Taka jest prawda. Masz, kurwa, kuc wojsa, próbuj się ze mną wykłócać, ty chuju. Po chuj się, kurwa, udzielasz, jebany kucu, kurwa.
Kurwa, jak ta, jak ta kur... widać, kurwa, że daltonista jeszcze grubym jesteś do tego, bo kurwa, jak dla ciebie ta łyżka jest zardzewiała, to ty jakiś pojebany jesteś chyba.
Chłopie. No bo to jest jakaś rdzawa, kurwa, łyżka, kurwa, powiem ci tak, kurwa, lepsze łyżki do butów mam u siebie, kurwa, w chacie, niż ty masz, kurwa, do żarcia. Powiem ci, że taką łyżką to nawet bym nie chciał, kurwa, starej ziemi kopać. A ty mi pierdolisz, kurwa, o jakichś łyżkach, o sztućcach, kurwa. To jest jebany drewniany, to jest jebana drewniana łyżka, chytrze, kurwa, pomalowa, pociągnięta srebrną olejną, kurwa. A ty mi pierdolisz, że to jest, kurwa, sztuciec, kurwa.
User joined your channel.
Jebany. Patrzcie, kurwa, jest w ogóle rzeźnik, kurwa, bo on, wiecie, ma, kurwa, makaron, nie?
Ej, kurwa, ja się...
Stać, kurwa, burżuja, stać burżuja na makaron, no nie?
Ej, powiem wam, powiem wam, kurwa, teraz ciekawostkę.
Zajebiście. No opowiedz historię swojej
User joined your channel.
Ciekaw...
smutnej, powiedz historię swojej smutnej egzystencji, kurwa.
Ciekawostka, kurwa, walki. Ciekawostka, kurwa, walki. Zamknij mordę, grubasie. Ciekawostka walki, kurwa. Jak gruby robi pompki? Turla się, A. B, kurwa, ziemia się zapada. Czy kurwa C, uginają mu się ręce, bo jest kurwa taki tłusty.
U, u, kurwa, ja znam odpowiedź, kurwa, ja znam odpowiedź, kurwa.
Aha.
<laughs> Kuc został wyjebany przez ojca w wieku trzynastu lat, kurwa, w odbyt tak mocno, kurwa, że mu oczy wyjebało i musiałem mu je nastawić, kurwa. Taka jest, kurwa, prawda.
Kurwa, a,
User
Kuc, kurwa,
a ty, a ty kurwa
disconnected from your
stul,
w tym wie, a ty w,
channel.
kurwa, po, a ty, kurwa, ty żałosny, kurwa, idź tam, kurwa, łyżkę do butów, idź liż łyżkę do butów z makaronu, kurwa.
a ty kurwa w, nadal w tym wieku kurwa, a jesteś, jesteś kurwa tak gruby, że nawet kurwa jeszcze w tym wieku kolan, kolan szukasz, ty debilu.
User joined your channel.
Chłopie, kurwa, jedyne co twoja stara, w, kola, w stawie skokowym w kolanie, to twoja stara chciała się utopić, jak cię urodziła, kurwa, ale na główkę, na główkę skoczyła i się zapadła.
Kurwa, twoja, a twoja, a twoja matka chciała kurwa z twoich kolan wpierdalać trawę, bo rzepki szukała, kurwa.
User in your channel started recording.
Chłopie, kurwa, powiem ci tak dla ścisłości, kurwa, propos kolan, kusiu, czy tam kucu, jak ty tam masz, ty jebany śmieciu, kurwa, wodę z kolana, chłopie, wodę z kolana, śmieciu, stul, stul ryj, wodę z kolana to twoja stara czerpie wiadrami, żeby ci herbatę uparzyć, kurwa, więc ty nie pierdol o kolanach.
Kurwa, chciała, chciała się kurwa twoja, twoja kurwa matka krowa. Twoja matka kurwa krowa chciała się nawpierdalać, no to się znalazła kurwa te twoje kolana pod tą kurwa gromadą tłuszczu i kurwa w końcu się nawpierdalała.
Powiedział, kurwa, powiedział, kurwa, żartowniś, a on tylko o krowach, jebany zoofil, kurwa, nie patrzcie, masturbator bydła, kurwa, w swojej wiosce, kurwa.
Rzepkę się... Krowa, kurwa, pierwszy raz o krowie powiedziałem, debilu.
Krowa, kurwa, ciągle mówisz o bydle, bo jesteś jebanym masturbantem bydła, kurwa, jebanym, kurwa, zaspokajaczem.
No kurwa, bo ciebie teraz mastur... Ty kurwa...
Jesteś, jesteś śmieciu jebanym zaspokajaczem, kurwa.
Teraz ciebie kończę, więc ty kurwa tu jesteś bydłem, ja pierdolę.
Jesteś śmieciu, kurwa, zaspokajaczem potrzeb erotycznych, kurwa, trzody chlewnej u siebie, kurwa.
User joined your channel.
Pracujesz u jebanego farmera, kurwa, który jest głównym, kurwa, bałorem twojego, kurwa, okręgu.
Ciebie kurwa farmer, ciebie kurwa farmer trójzębem kurwa w, du w dupę rucha, więc o czym mi tu mówisz?
Trójzębem, kurwa, ty. Powiedział koleś, którego stary na życie zarabia grając na widłach, kurwa, nie? Na, kurwa, jebanych, kurwa, weselach, kurwa, wiejskich. Gra na widłach, skurwiel, i zarabia na życie. A ten mi powiedział o trójzębie.
No trójzębem kurwa, bo skądś te kurwa zęby wzięli od twojej kurwa kluchy, ja pierdolę.
Chłopie, kurwa, zęby, kurwa.
User joined your channel.
Już ci, kurwa, powiedziałem, jebany chuj, że tak samo jak ten, kurwa, sztuciec drewniany jest jebnięty, kurwa, chytrze olejną, żeby się wydawał na srebrny, takie twoje drewniane zęby, jak u Benjamina Franklina, są drewniane, tylko jebne, jebnięte na biało, kurwa.
Kurwa.
Więc co, kurwa?
Drewniane kurwa, dre drewniane zęby? Kurwa, to nie wiem, twoją laskę mam zawołać kurwa, jeśli o drewno chodzi?
<laughs>
Ja pierdolę. Szlachta pali drewnem, no to kurwa uważaj teraz na dziewczynę, ja pierdolę, bo ci jeszcze spalą na stosie, ty debilu jebany.
Laskę, kurwa. O, szta... Szlachta pali drewnem, kurwa, chłopie, to musiałbym cię chyba na stos rzucić, kurwa, jakbym się z tą, kurwa, całą domyną, kurwa, zgadzał. Kurwa, kucu, ty jesteś szlachta, kurwa, ty jesteś co najwyżej zaściankowa, kurwa, szlachta zagrodowa. Mówić coś? Jesteś, kurwa, jebanym wieśniakiem, kurwa, którego tylko, tylko i wyłącznie różniło to od chłopa, kurwa, że miał, kurwa, stary pasek, nie? Miał pasek i zardzawie, zardzawiałą szpadę, kurwa, wykonaną, kurwa, też pewnie z drewna.
Ej kurwa, ale człowieku, ej, ja wiem kurwa, ej, a...
Tym, żeś jest, kurwa, kuc. Tym, żeś jest, kurwa, kuc, żeś jest gównem, wrzuć się w gówno.
Ej kurwa, byłeś w tamtych czasach byłeś kurwa tak wielki, że w końcu wiem dlaczego kurwa podział dzielnicowy kurwa Polski zrobili, bo taki kurwa grubasa trzeba było podzielić na jakieś kurwa części.
Będziesz miał ryj obity równo. O, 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 a żart, żart, kurwa, wypalił w chuj. Kurwa, tylko się, kurwa, A A A z niego śmieje, kurwa. Nikt inny, bardzo świetnie, kurwa.
Co gruby boli, że nie masz rozkmin? Nie mam rozkmin, kurwa. Panowie i panie, cisza na planie. Kto ma również tak zajebiste rozkminy jak Kuc jeden jeden jeden?
Ej, kurwa.
Kurwa, nie mów do mamy tak pieszczotliwie, bo ci jeszcze da dupy i będzie następne dziecko. Stul mordę.
Ty masz... Ty masz... Ty, nie wiem jak kurwa ty musisz mieć wielkie mieszkanie, jak ty mieszkasz z rodziną, to nie wiem kurwa gdzie oni się mieszką.
No ja wiem, jakie ty masz mieszkanie, kurwa.
Chyba, chyba kurwa po piekarnikach się chowają kurwa tamte grubasy jebane.
Pudełko po zapałkach, kurwa. Chłopie, kurwa, ma, mieszkasz w pudełku po zapałkach, kurwa, jeszcze zamiast podawać, kurwa, ten numer domu, to podajesz, kurwa, numer pudełka, kurwa, kod kreskowy z pudełka podajesz, jak cię psiarnia pyta o skąd jesteś i gdzie mieszkasz, kurwa.
Ale kurwa ej,
Taka jest, kurwa, prawda.
User left your channel.
ale ty jak kurwa ty pizzę do... Ty jak pizzę kurwa zamawiasz, ty jak pi...
<laughs> Ale patrzcie, patrzcie jaki, kurwa, kozaczek, kurwa, nie zadychę, kurwa, tak pierdolił, kurwa, zamknąć mordę to mogę tobie, bo stare mi, kurwa, muchy zaczynają lecieć, kurwa.
Ej, ale zamknij mordę, zamknij kurwa mordę grubasie. Ej kurwa nie przerywaj ty debilu jebany. Kurwa...
Nie przerywaj przez dobre pół godziny, lity, cały czas mi przerywałeś i było fajnie.
Ty kurwa jak zamawiasz pizzę do domu, się to zapy- pytają się kurwa gdzie wcisnąć, ja pierdolę.
Dobra, kurwa, pedale. Chłopie, jak ty zamawiasz pizzę, to ci dają tylko pudełko i mówisz, że będzie na nowe okna, kurwa, więc po chuj się, kurwa, udzielasz, ty jebany cwelu, kurwa. Jak ty w ogóle, nie, ty idziesz tak o, ty idziesz do Biedry, kurwa, i wybierasz, kurwa, same pudełka, kurwa.
Ej. Ty, ty jesteś kurwa tak gruby, że sam kurwa kręgi zbożowe robisz, a potem kurwa mówią, że to U F O, a nie, to kurwa gruby debil latał po polu, kurwa się turlał jebany.
Kurwa, u... <laughs> Wiesz kiedy, kurwa, U F O zaobserwowali? Jak twój stary, kurwa, przebrał się, kurwa, w wannę, założył na, założył na swojego garba wannę i zaczął, kurwa, biegać po wiosce.
<laughs> Zaobserwowa... Zaobserwowali U...
To, kurwa...
Zaobserwowali U F A, kurwa twoja matka kurwa była na porodówce, ja pierdolę.
Chłopie, dla ścisłości, kurwa, wiesz, kurwa, kto wymyślił przysłowie nie taki diabeł straszny? Koleś, który cię pierwszy raz zobaczył na oczy, kurwa. Przysłowie z życia wzięte, kurwa.
Kurwa, jakimiś przysłowiami napierdala, ty kurwa.
Zio ziomeczku, kurwa, mój drogi, kurwa, mówisz, że jesteś...
Ziomeczku, nie mów kurwa do mnie ziomeczku.
Chłopie, powiem ci tak, kurwa, nie mów do mnie ziomeczku, no przepraszam, kurwa, nie jesteś przyzwyczajony. Jedyni ludzie, którzy do ciebie coś mówią, to, kurwa, twoi koledzy z klasy, którzy chcą od ciebie hajs albo wpierdol, kurwa, ci spuszczają.
User disconnected from your channel.
Taka jest, kurwa, prawda, bo jesteś, kurwa, krem.
No kurwa, to tobie nie, wpu nie, tobie nie wpuszczali w pierdolu, bo kurwa bali się, że kurwa kula śnieżna się potoczy kurwa na przerwach, ja pierdolę.
Jest... Chłopie, kulę śnieżną w kolorze moczu to ty wpierdalałeś, kurwa, jak było zimno, kurwa, i nie miałeś co jeść, kurwa, w pierdolonym grudniu, kurwa, albo w styczniu, więc co pierdolisz?
Kurwa, ej, a jeśli chodzi już kurwa o zimę, jak już chodzi o zimę, to kurwa wiemy skąd kurwa Yeti się wziął jebany.
User left your channel.
No, twój stary, kurwa, ubrał się w futro z lisa i zapierdalał po wsi, kurwa, szukając myszy polnych, które mógłby zmolestować swoim małym, kurwa, pędrakiem zamiast kutasa.
User joined your channel. User disconnected from your channel.
Taka jest, kurwa, prawda, jebany kucu, kurwa.
Dobra, spierdalaj do tej jaskini, jak się kurwa zmie zmieścisz jeszcze, ty debilu.
Nę... Nędzna, kurwa, nędzna pierdolona, kurwa, wydzielino pochwowa. Po chuj się, kurwa, tutaj zaczynasz udzielać, kurwa. Jebany, kurwa, pierdolony
Pochwowa, kurwa, pochwowa.
User joined your channel.
wioskowy, kurwa, debilu, kurwa. No to taka prawda, chłopie,
User joined your channel.
Ej, dobra, kończmy to, bo kurwa jesteś tak...
jesteś wydzieliną ścipy.
Dobra, kończmy to, bo kurwa jesteś zbyt mierna, ja kurwa nie będę tracił czasu na takiego grubasa, kurwa.
Miernej, kurwa, ta, pa, nie będzie marnował czasu. Patrzcie, panowie i panie, jak tu się, kurwa, kuc nagle wyjebał z tekstów. Ale szkoda, kurwa, kucu, jakżeś się wypierdolił, kurwa, wypierdoliłeś, wypierdoliłeś się jak twój ojciec na porodówce, jak cię zobaczył pierwszy raz, kurwa, taką kaprawą mordę, kurwa, którą, kurwa, powiem ci tak, jesteś, powiem ci tak, kurwa, kuc, śmieciu,
Wyjebał z tekstów, kurwa, po prostu. Kurwa, ej, ale ty jesteś, kurwa, ty już na porodówce byłeś tak gruby, że ci kurwa chcieli w trzech inkubatorach, kurwa, chować.
User disconnected from your channel.
Debilu.
Chłopie, kurwa, dla ścisłości, kurwa, powiem ci tak. Matka cię najwidoczniej urodziła dla becikowego i zapomniała dobić kamieniem, bo za szybko uciekałeś. Taka jest, kurwa, prawda. Jesteś jak ten, kurwa, Budda, kurwa. Od dziecka potrafiłeś chodzić, kurwa. Skakałeś jak żaba, kurwa, a nie chodziłeś. Jebany, kurwa, kucu, mierna, pierdolona szmato.
No i kurwa masz... Ty, jeśli chodzi o Buddę, to ty masz kurwa brzuszek jak ta kurwa figurka Buddy, ty, ty kurwa debilu.
O, o kurwa, ty. Wy to słyszeliście? Ja też się, ja też to słyszałem, kurwa, to był żart tygodnia. Kurwa, czekaj, gdzie jest ołówek, gdzie jest ołówek?
User joined your channel.
Muszę z tego, kurwa, wytatuować na klacie, kurwa. To jest, kurwa, żałosne. No i co znowu kuc wpierdala?
Se kurwa na brzuchu wytatuuj, jak kurwa znajdziesz albo się pochylisz.
Kuc, kurwa, po chuj... Kuc, powiedz mi jedno, skończ to parzenie herbaty, bo widzę, że ciągle, kurwa, mi miętolisz, kurwa, językiem, kurwa, jaja ojca w ustach, jak do mnie mówisz. Skończ to parzenie herbaty, niech się twój stary przerzuci na Earl Grey albo na sagę, kurwa, bo to jest, kurwa, śmieszne.
Ja pierdolę, mówi to typ, co się kurwa dusił po dwóch zdaniach. Ja pierdolę, już chciałem na pogotowie dzwonić, nie wiem czy kurwa wiesz.
Piłem się po dwóch zdaniach, kuc, ja tu napierdalam cały czas, a ty tak o, dukasz, ja powiem, a ty, aha, a ty jesteś gruby, no, o, twoja gruba dupa, o, masz gruby brzuch, o, masz grubą brodę i na tym się, kurwa, stary, kończą twoje zajebiste, śmieszne teksty, kucu, kurwa, jesteś słaby, musisz zmienić ten nick na buc, kurwa, bucu, kurwa, jeden jeden jeden, kurwa, taka jest prawda, kurwa.
User joined your channel. User joined your channel.
Jesteś, kurwa, jebanym, pierdolonym komun komunistycznym, kurwa, bucem, kurwa, śmieciem, kurwa, który nie jest nawet wart, kurwa, jednego mego zdania, kurwa, z mojej tłustej, kurwa, mordy wypowiadanego.
Kurwa, nikt nie jest warty jednego zdania, ja pierdolę.
Pa, znowu, kurwa, do matki pieszczotliwie mówi, o, kurwa, a matka tam już, kurwa, pochwę, pochwę roztwiera, kurwa, i czeka, aż, kurwa, kuc w nią wie, aż kuc w nią wiedzie, kurwa, rozjew taranem moje wrota, kurwa, tak, tak ci, kurwa, matka krzyczy, ty jebany pedale, kurwa.
Kurwa, z pogardą mówię, bo kurwa... Roztwiera, kurwa, roztwiera. Taranem, kurwa. Koparą jak...
Taka jest prawda, czujesz się jak w średniowieczu, kurwa, zakładasz, kurwa, garnek, kurwa, po gotowanym mleku.
Ty kurwa, ej, ale weź ty, weź ty po, kurwa, po tej, po, po tej kurwa tyranii, weź ty się kurwa powieś, ja ci dam kurwa wąż ogrodowy, będziesz kurwa miał, miał w końcu linię kurwa, jakąś, która się nie urwie, ja pierdolę.
User in your channel timed out.
O kurwa, chłopie, jakbym się poszedł powiesić, to bym napisał w testamencie, kurwa, że pojechał mnie kuc wyczarowany przez, kurwa, ułomnego czarnoksiężnika, jakiegoś Gargamela, kurwa, który jebnął chujowe zaklęcie i takie wyszło, kurwa. Powiem ci tak, ten czarnoksiężnik to cię wyczarował, to chciał, kurwa, uczynić z gówna kwiatek, nie? Powiem ci tak, zaczarował gówno, a z gówna wyszło jeszcze większe gówno. I tu, kurwa, taki mały paradoks dla ciebie, jebany śmieciu.
Paradoks.
User entered your channel.
Paradoks, kurwa. Paradoksem to jest to, że ty, kurwa, jesteś beztlenowcem, kurwa, że matka cię chciała zdusić, kurwa, swoimi udami, kurwa, a i tak żyjesz.
Paradoksem to jest kurwa to, że ta dziesiona na awatarze cię kurwa dusi.
Chłopie, jesteś, kurwa, człowiekiem, kurwa, który jest, nie wiem, który urodził się, stary, nogami do przodu. Jesteś jedynym, kurwa, człowiekiem na świecie, który urodził się nie główką, lecz nogami do przodu. Jesteś rodzony nogami do przodu. To samo się, kurwa...
Ty kurwa brzuszkiem do przodu, ja pierdolę, z tej pochwy wychodziłeś, ty aż się, aż się twoja kurwa stara roz, roz, rozwarła się kurwa pionowo.
O. <laughs> O, rozwierają to się, kurwa, tylko i wyłącznie wary, kurwa, sromowe twoje stare, jak, kurwa, mówisz do niej kurwo. Wtedy się je rozwierają same na dźwięk, jak u psa Pawłowa, kurwa, tak jak pies Pawłowa się ślinił, jak mu się